Osiem medali, wiele rekordów życiowych i trzecie miejsce w klasyfikacji drużynowej. Pływacy Delfina Kozienice świetnie wypadli w ogólnopolskich drużynowych zawodach dziesięcio- i jedenastolatków. W niedzielę dwudziestego ósmego maja w Puławach nasz klub reprezentowało dziewięcioro zawodników. Każdy wystartował w czterech konkurencjach. Najlepszą zawodniczką rocznika dwa tysiące dwunastego została Maja Wasiłek. Jedenastolatka wygrała wyścigi na sto metrów stylem grzbietowym i dowolnym, bijąc przy tym rekordy życiowe i osiągając dziesiąty i szesnasty wynik w kraju w swojej kategorii. Na dystansie dwustu metrów stylami dowolnym i zmiennym Maja zajęła drugie miejsce. Bardzo dobrze spisała się także Julia Sowińska. Wygrała pięćdziesiąt metrów stylem klasycznym, a nowy rekord życiowy czterdzieści pięć pięćdziesiąt to trzeci wynik w kraju. Na sto metrów stylem zmiennym także poprawiła swój najlepszy czas, co dało jej drugą lokatę. Wśród wszystkich zawodniczek z rocznika dwa tysiące trzynastego w klasyfikacji generalnej Julia zajęła trzecie miejsce. Po jednym srebrnym medalu zdobyły w Puławach Zuzia Hołuń i Agata Traczyk. Klub reprezentowali także Julia Seredyn, Janek Bartosiewicz, Wiktoria Kłos, Zosia Cholewińska i Wiktoria Garbarczyk. Drużynowo dziesięciolatkowie uplasowali się na trzecim miejscu, a jedenastolatkowie zajęli siódmą lokatę. W klasyfikacji medalowej Delfin Kozienice był trzeci.